Magdalena B. Klaudia wpatrywała się w fotografię. Ręce jej drżały. Obraz dwóch dziewcząt, Zosi i Anny, nie dawał spokoju. W ich spojrzeniach było coś więcej niż niewinność. Był tam strach i cisza, która krzyczała. Heniu usiadł powoli na skraju łóżka. Zakonnica stała w drzwiach. Wydawało się, że znała odpowiedzi na pytania, których nikt jeszcze nie zadał. Magdalena B., powiedziała cicho. Nazywała się Magdalena Bielawska. Pracowała z waszym ojcem, zanim złożyła śluby. Mówiła, że przyszła tu, by odkupić cudze grzechy. Czy miała kontakt z Zosią? Zapytała Klaudia. Zakonnica skinęła głową. Przez długi czas była jak opiekunka, może jak matka, może za bardzo. Niektóre siostry szeptały, że Zosia była jej córką. Heniu zamarł. Spojrzał na Klaudię, potem na zakonnicę. A ojciec? Zapytał drżącym głosem. Zakonnica nie odpowiedziała od razu. Odeszła kilka kroków. Wróciła z małym pudełkiem. To zostawiła Magdalena przed śmiercią. Powiedziała, że tylko Klaudia może to otworzyć. Pudełko było stare, zamykane na zatrzask. Klaudia otworzyła je bez wahania. W środku krzyżyk, złoty medalion i kaseta magnetofonowa. Ręcznie podpisana do Klaudii, prawda o Zosi. Ona nie żyje? Zapytała cicho Klaudia. Umarła w ciszy. Kilka miesięcy temu. Nikt się nie spodziewał. Klaudia ścisnęła kasetę w dłoni. Musimy znaleźć magnetofon i wysłuchać tego, co Magdalena naprawdę chciała powiedzieć. Heniu podszedł do niej. Może nie jesteś gotowa? Może. Ale jeśli nie posłucham, to nigdy się nie dowiem, kim naprawdę jestem. I wyszli. Z pudełkiem, z kasetą, z pytaniami, które miały wkrótce zmienić wszystko. Taśma z cienia. Magnetofon znaleźli w antykwariacie przy rynku. Starszy mężczyzna, który wyglądał, jakby sam był częścią wystroju, spojrzał na nich podejrzliwie, ale nic nie powiedział, gdy Klaudia wyjęła kasetę i położyła ją na ladzie. Potrzebujemy tylko kilku minut, powiedziała. Chcę posłuchać głosu z przeszłości.
Stary kiwnął głową. Zaprowadził ich do tylnego pokoju, gdzie stał odtwarzacz na stoliku obok stosu gazet z pożółkłymi stronami. Klaudia włożyła kasetę. Przycisk play. Z początku cisza. Potem szelest, jakby ktoś oddychał blisko mikrofonu. Klaudio, rozbrzmiał kobiecy głos. Cichy, złamany. Jeśli to słyszysz, to znaczy, że przeszłość dogoniła teraźniejszość i nie mam już nic do stracenia. Klaudia zamarła. Dłoń ścisnęła kolano. Heniu milczał. Zosia nie była tylko moją podopieczną. Była moją córką. Ale nie urodziłam jej ja. Urodziła ją kobieta, której imienia nie mogę wypowiedzieć, bo sama zapomniała, kim była. Była dzieckiem przemocy. Wzięłam ją, bo nie mogłam patrzeć, jak kolejne pokolenie kobiet ginie w ciszy. Szmer. Głębszy oddech. Klaudio, ty też przyszłaś na świat w chaosie, ale byłaś światłem. Światłem, którego nie dało się ugasić. Heniu. Heniu nigdy nie zrozumiał, że miłość nie polega na ochronie, tylko na prawdzie. Głos zamilkł na moment. Potem wrócił, niższy, rozedrgany. Jeśli Ryś to wszystko uruchomił, to znaczy, że kasety są tylko początkiem. Każda z nich to nie dowód, to lustro. Patrz uważnie, Klaudio, bo twoja twarz już w nim jest. A kiedy spojrzysz głębiej, zobaczysz, kto naprawdę stoi za tym wszystkim. Klik! Koniec taśmy. Klaudia odchyliła głowę. Łzy nie płynęły, ale oczy błyszczały dziwnym nowym światłem. Wstała. Już wiem, czego szukać, powiedziała. Nie chodzi o kasety. O co więc? Spytał Heniu. O mnie. I o to, kim mogłam być, gdyby mnie nie zostawiliście. Spojrzała na niego. I nie było w tym spojrzeniu już strachu, tylko decyzja. Szukamy szóstej taśmy. Ale tym razem to ja ją znajdę pierwsza. Ślady wilgoci. Szósta kaseta nie miała jeszcze imienia, ale Klaudia już czuła jej ciężar. Wyszli z antykwariatu, a Gdańsk zatonął w porannej mgle, jakby miasto samo próbowało ukryć to, co miało zostać odnalezione. Gdzie teraz? Zapytał Heniu. Klaudia nie odpowiedziała od razu. Spojrzała w górę, ponad dachy, gdzie szare niebo nie dawało żadnych wskazówek. A potem po prostu ruszyła. Intuicja. Albo coś głębszego.
Zatrzymali się dopiero przy starym hotelu na obrzeżach głównego miasta. Zamknięty od lat, z wybitymi szybami na parterze. Niegdyś był schronieniem dla partyjnych działaczy. Dziś ruiną. Ale coś w jego bryle przyciągało wzrok, jak blizna, która wciąż krwawi. Tu? Heniu nie krył zaskoczenia. Tak, powiedziała Klaudia. On nas tu chce. Drzwi były uchylone. W środku czuć było wilgoć, pleśń i zapomnienie. Zeszli do piwnicy, gdzie kiedyś mieściły się pralnie. Teraz cisza. I tylko pojedyncza żarówka, dyndająca ze zniszczonego sufitu. Na środku pomieszczenia stare łóżko szpitalne, a na nim kaseta. Inna niż poprzednie. Mini DV, nowocześniejsza. Ktoś zmienił sprzęt, mruknął Heniu. Albo grę, odpowiedziała Klaudia. Obok kasety leżał aparat. Ten sam, który Klaudia miała w rękach, gdy pierwszy raz spotkała się z Heniem. Tylko że to nie był ten sam pasek. Ten miał wypalony znak. Litera K i data. Niepodana słownie. Napisana ręcznie, flamastrem. Przekreślona. To niemożliwe, szepnęła Klaudia. To mój aparat. Może, powiedział Heniu, ale nie teraz. Spojrzeli na siebie. Oboje zrozumieli. Ta kaseta była nagrana w przyszłości. Ich przyszłości. Ich decyzjach. Ich końcu. Musimy ją odtworzyć, powiedziała Klaudia z trudem łapiąc oddech. Najpierw musimy znaleźć sprzęt, odpowiedział Heniu. Mini DV to nie wideo z podwórka. Tego już nikt nie używa. Ale ktoś wciąż gra. Spojrzeli za siebie. Ze ściany, pod cieniem starego kaloryfera, wychylał się stary przewód, a na jego końcu gniazdo. Idealne podłączenie. On tu był, powiedziała Klaudia. Jeszcze dziś. A potem usłyszeli coś jeszcze. Nagranie. Ciche. Ukryte. Z szafy obok rozległ się głos. Gratulacje. Szósta już u was. Ale teraz nie wystarczy oglądać. Teraz musicie wybrać. Zamilkło. Na ścianie nad łóżkiem ktoś wypisał słowa. Ta, która zna prawdę, musi milczeć. Ta, która milczy, może przetrwać. Klaudia przeczytała to dwukrotnie, a potem spojrzała na kasetę.
Włączymy to, nawet jeśli nas zniszczy. I podniosła ją, jakby trzymała granat bez zawleczki. W tym właśnie momencie huk. Niegłośny, ale ostry, jak trzask łamanej deski. Klaudia upuściła kasetę. Heniu odruchowo zasłonił ją ramieniem. Co to było? Syknęła, rozglądając się nerwowo. Z korytarza dobiegł szelest. Stąpanie. Ktoś tam był. Heniu wyciągnął latarkę i podszedł do drzwi. Gdy je uchylił, światło latarki przecięło kurz w powietrzu i trafiło w postać. Ubrana na ciemno, z kapturem na głowie. Twarz niewidoczna. Ani kroku dalej, warknął Heniu. Postać nie odpowiedziała, tylko uniosła rękę. Trzymała coś. Małe pudełko. Może pilot. Może detonator? Klaudia, uciekaj, rzucił przez ramię. Ale zanim zdążyli zareagować, postać zniknęła. Jak cień między murami. On nas śledził. Był tu cały czas, powiedziała Klaudia. Ta kaseta, ona nie miała być tylko do obejrzenia. To był test. I ktoś właśnie ocenił, czy go zdaliśmy. Podnieśli kasetę. Nie była uszkodzona, ale teraz w rękach Klaudii drgała lekko, jakby niosła coś żywego. Heniu podszedł do przewodu pod ścianą, ale gniazdo było zniszczone, oderwane. Już nie obejrzymy tego tutaj, powiedział. Ktoś zadbał, żebyśmy nie obejrzeli tego zbyt wcześnie. Klaudia skinęła głową. Jedźmy do Renaty. Ona ma kamerę mini DV. Używała jej do nagrań z wesel. Schowała ją na strychu. Masz pewność? Mam nadzieję. A jeśli nie, to może właśnie tam czeka siódma kaseta. Strych Renaty dom. Renaty leżał w cichej, bocznej uliczce na granicy oliwy i lasów oliwskich. Drewniane ogrodzenie, lekko przekrzywione i stara jabłoń przed wejściem sprawiały wrażenie miejsca, które czas dawno temu ominął. Ale Klaudia wiedziała, że nie ma już miejsc poza czasem. Weszli bez słowa. Renata nie była zaskoczona ich wizytą, jakby przeczuwała, że przyjdą właśnie dziś, właśnie teraz. Zamiast pytać, wskazała tylko palcem w stronę schodów prowadzących na strych. Tam, gdzie kurz zna więcej historii niż księgi, mruknęła. Klaudia ruszyła pierwsza. Na strychu pachniało kurzem, starymi płytami winylowymi i popękanym lakierem mebli po dziadkach. W rogu metalowa skrzynia. Na niej napis flamastrem. Kamera. Nie dotykać.
Otworzyli ją razem. W środku kamera mini DV, kabel zasilający, kilka starych baterii i kartka. Jeśli ją włączysz, licz się z tym, że wszystko się zmieni. Klaudia przełknęła ślinę i podłączyła kamerę. Działała. Na ekranie pojawiło się okno menu. Kaseta wsunięta. Światło gotowości. Play. Obraz drgał, ale był wyraźny. Pomieszczenie w półcieniu, okno, deszcz i kobieta z twarzą ukrytą w cieniu. Głos z offu. Jesteś gotowa, by powiedzieć imię? Nie, odpowiedziała kobieta. Jeszcze nie. Ale ona cię szuka. Wiem i znajdzie. Ale zanim to się stanie, muszę wiedzieć, kim jest naprawdę. Klaudia zamarła. Ten głos był dziwnie znajomy. Zbyt znajomy. Heniu spojrzał na nią ostrożnie. Klaudio, co to znaczy? Ale Klaudia już wiedziała. I jeśli miała rację, ta kobieta ukryta w cieniu nie była kimś z przeszłości. Ona była przyszłością i prawdą, której jeszcze nikt nie wypowiedział. Za lustrem. Następnego ranka, zanim mgła zdążyła opaść, Klaudia zeszła na dół. Renata siedziała w kuchni, owinięta wełnianym szalem, jakby wciąż czekała na pytania, które nie padły. Ale Klaudia milczała. Zamiast tego zeszła do piwnicy. Tam, za starą półką z przetworami, znalazła coś, czego się nie spodziewała. Skrzynkę. Niewielką, wykonaną z ciemnego drewna, a w niej nie kasetę, ale stary odtwarzacz audio i kopertę z napisem Siódma. W środku karta magnetyczna i zdjęcie. Klaudia z dzieciństwa, stojąca pod drzewem. Ale obok niej ktoś wycięty. Dosłownie. Ktoś, kogo twarz została wyrwana z fotografii. On tu był, powiedziała cicho do siebie. Zostawił mi kolejny klucz. Na odwrocie zdjęcia jedno zdanie. Siódma kaseta nie jest do obejrzenia. Jest do zapamiętania. Heniu dołączył do niej chwilę później. Spojrzał na kartę magnetyczną i skrzywił się. To stare archiwalne identyfikatory, używane w wojsku, czasem w zamkniętych placówkach. Ktoś chce, żebyśmy weszli tam, gdzie nie mamy prawa wchodzić. Klaudia skinęła głową. I wejdziemy, bo to nie gra. To nasze życie, nasza historia.
Heniu westchnął. Masz rację. Tylko jedno pytanie, Klaudio. Jak dobrze znasz siebie, żeby wytrzymać, jeśli ta historia poprowadzi cię nie w stronę ofiary, ale sprawcy? Klaudia nie odpowiedziała, tylko wsunęła kartę do kieszeni. Jedźmy do archiwum, do końca tej drogi. Archiwum głosów. Archiwum znajdowało się poza miastem, w starej jednostce wojskowej, zamienionej na centrum dokumentów niejawnych. Betonowy mur, ochrona cywilna, elektroniczny dostęp, ale karta magnetyczna działała bez zająknięcia. Brama się otworzyła. Wnętrze było chłodne i pachniało kurzem, starym papierem i farbą drukarską. Światła jarzeniowe migotały nieznacznie, a korytarze zdawały się prowadzić donikąd. Skąd wiedziałaś, że to tu? Zapytał Heniu. Nie wiedziałam, odpowiedziała. Ale zdjęcie z wycięciem, karta, napis. To nie są symbole znikąd. To są drzwi. Dotarli do drzwi z numerem 42. Kiedy je otworzyli, poczuli uderzenie zimna. W środku jedno biurko, szafa pancerna i komputer. Na ekranie migające okno logowania. Klaudia przyłożyła kartę. Klik. Zadziałało. System uruchomił się, a po chwili na ekranie pojawiło się tylko jedno słowo. Zapamiętaj. Klaudia kliknęła Enter i wtedy pomieszczenie wypełnił dźwięk. Najpierw szum jak od taśmy magnetycznej, a potem głos. Cichy, męski, rozpoznawalny. Klaudio, jeśli to słyszysz, to znaczy, że jesteś gotowa na ostatnią wersję tej historii. To ryś, szepnął Heniu. Nie szukaj winnego, mówił głos. Szukaj odpowiedzi, która nie będzie ci się podobać. Bo jeśli dotrzesz do końca, znajdziesz nie mordercę, ale lustro. W rogu ekranu pojawił się obraz. Kamera z monitoringu. Stare nagranie, korytarz szkolny. Dziewczyna biegnie. Zosia. Ktoś ją śledzi, ale nie widać twarzy. Tylko cień. Klaudia zamrugała. W cieniu było coś znajomego. Sylwetka. Gest. Ruch ramienia. I wtedy głos znów przemówił. Ostatnia kaseta nie istnieje, bo to nie ja ją nagrałem. To ty.
Obraz zgasł. Z głośników cisza. Ale dla Klaudii coś właśnie zawyło w środku. Lustro. Zanim opuścili archiwum, Klaudia podeszła do szafy pancernej w rogu pomieszczenia. Przekręciła zamek. Drzwi otworzyły się z oporem, jakby nawet metal nie chciał zdradzić tego, co ukrywał. W środku leżała tylko jedna rzecz. Lustro. Małe, okrągłe, w ramie z drewna. Z tyłu wyryte inicjały. K, Z. Klaudia wzięła je do ręki. Spojrzała w taflę. Przez chwilę nie widziała nic, tylko ciemność. A potem swoją twarz, ale nie taką, jaką znała. Starszą, twardszą i przerażająco spokojną. Za jej plecami cień. Odwróciła się gwałtownie, ale w pomieszczeniu nikogo nie było. Heniu, wyszeptała. On tu jest. Zawsze był. Ojciec patrzył na nią z niepokojem. Kto? Ryś? Spytał ostrożnie. Klaudia pokręciła głową. Nie, nie tylko on. Przeszła palcami po ramie lustra. Coś zaskoczyło. Z tyłu ukryty był drugi poziom, niewielka wnęka, a w niej karta pamięci. To nie koniec, powiedziała. To prolog. Z głośników raz jeszcze rozległ się szum i jedno zdanie, cichsze niż wszystko, co dotąd słyszeli. Klaudio, sprawdź, kto stoi za tobą. I wtedy światło w archiwum zgasło. Rozdział ostatni był już zapisany, ale jeszcze nie przeczytany. Szum. Kilka tygodni później. Pokój. Cisza. Klaudia siedzi przy biurku. W dłoni trzyma lustro. Tym razem nie patrzy w nie. Odwróciła je. Tył jest pusty. Zniknęły inicjały. Zniknęło drewno. Został tylko odblask. Na ścianie wisi mapa. Na niej nitki, zdjęcia, cytaty. Ale w środku, w samym centrum pajęczyny, zdjęcie. Twarz. Kobieca. Niezidentyfikowana. Klaudia sięga po kartę pamięci. Wkłada ją do laptopa. Plik otwiera się sam. Nagranie. Krótkie, bez obrazu. Tylko głos. Byłaś blisko, ale może za blisko. Jeśli chcesz znać całą prawdę, musisz zrezygnować z siebie. Pauz. Dźwięk. September. Tak jak zrobiłaś to wtedy. Klaudia zamyka laptop. Powoli. Spokojnie. Wstaje. Podchodzi do okna.
Na ulicy ktoś stoi, nieruchomo, w kapturze, tak samo jak tamtej nocy. Nie porusza się, tylko patrzy. Klaudia uśmiecha się lekko i szeptem mówi: wiem, kim jesteś, ale nie otwiera drzwi. Nie musi, bo prawda już się wydarzyła i niczego więcej nie trzeba.